Znajdujemy się w porcie w Jastarni. Jest to port typowo morski. Generalnie powstał w 1931 roku. Oczywiście wcześniej było tutaj miejsce, w którym dawno, dawno, kilka wieków wstecz były przycumowane łodzie rybaków jastarnickich. Natomiast w tym kształcie, dzięki staraniom władz Półwyspu, tak jak wspomniałem, ten port powstał w 1931 roku. W 2006, jak dobrze pamiętam, port nabrał kształtu obecnego. Czyli tutaj widzimy po prawej stronie urządzenia do slipowania. Dwa, jedno typowy żuraw portowy, a drugie urządzenie takie mobilne do wyciągania i wciągania statku z powrotem do wody. To jest z prawej strony, bardziej taka strona rybacka. Z lewej strony tego portu, jak spojrzymy, port typowo turystyczny, port jachtowy. W tej chwili port przechodzi kolejny remont. Tam w główkach portu wymieniane są elementy betonowe tychże właśnie główek. Za chwilę tam podejdę i pokażę, jak to wygląda. Część rybacka portu stanowi też w pewnym sensie taką część remontową jednostek. Najczęściej są to kutry rybackie, które już no niestety nie są najnowsze. Trzeba je bardzo często remontować i wyciągać. Tutaj po prawej widzimy wyciągnięte jednostki, które albo oczekują na remont, albo są w trakcie remontu w tak zwanym suchym doku. No tutaj na prosto Kantina Port, bardzo fajna, bardzo fajna knajpa, która znajduje się w porcie. Tutaj z lewej strony już widzimy jednostka, która wpłynęła do części slipowania. No myślę, że akurat ten statek, czy ta łódź, bo to jest łódź żaglowo-motorowa, będzie wyciągana za niedługo przez to urządzenie, które zaraz Wam pokażę. O, tutaj widzimy ten travel lift w porcie Jastarnia. To jest mobilne urządzenie, podjedzie tutaj pod ten jacht, który Wam przed chwilą pokazywałem, za chwilę i wyciągnie go na brzeg, też w celu jakiegoś remontu. Przejdziemy dalej.
I tutaj widzimy kutry, typowe kutry rybackie, wszystkie najczęściej z oznaczeniami JAS, czyli Jastarnia. Tutaj rybacy przypłynęli właśnie z połowu, można kupić świeżą rybę, najczęściej jest to flądra. Ludzie spacerują. I znowu jest gdzieś koło 8 rano. Tutaj bardzo ciekawy krzyk mew w porcie Jastarni. I jednostki, które tutaj cumują. Część jednostek została przekwalifikowana w okresie, kiedy nie łowią, na jednostki turystyczne. Tak choćby ten nasz tutaj widziany kuter Magdalena. Część jednostek jest w remoncie po prostu i tutaj jest ta część remontowa jastarnickiego portu. Generalnie port bardzo duży, bardzo ładny i bardzo mocno rozwijający się. No i mamy szczęście, bo akurat trafiliśmy na jedną z jednostek rybackich wracających z nocnego połowu. Mały, niewielki kuter. Nawet jeszcze chyba dość stary, bo to z tej serii kutrów drewnianych, JAS 72, o ile dobrze stąd widzę. Wraca z połowu. Tam już widzę na nabrzeżu czekają chętni na świeżą flądrę. Może jakiś dorsz się trafi, ale to raczej traktowany jako tak zwany przyłów. Jesteśmy w okolicach główek portowych. Niestety nie można dojść do samych główek, bo tak jak wspominałem, trwa tutaj remont. Ale widzimy wejścia do portu, znaki nawigacyjne czerwone i zielone, latarnie. Tam widzimy tor wodny, który wyprowadza jednostki z portu jastarnickiego. Tutaj po lewej stronie mamy bosmana portu Jastarnia. Tutaj na stałe urzęduje bosman, któremu należy zgłaszać wszystkie wejścia jednostek do portu przez tak zwane radio morskie. Akurat w tym porcie też miałem okazję nabywać swoje uprawnienia do pływania na jednostkach. I tam w oddali Część jachtowa, zaraz spróbuję się tam dostać i pokazać. A teraz znajdujemy się w tej bardziej turystycznej części, czyli w miejscu, gdzie stacjonują jachty, łodzie motorowe. Tu jest wejście między innymi na jeden z terminali łodzi w tym porcie. Spójrzcie proszę, bardzo ładnie prezentują się pomeranki. To są dawne łodzie kaszubskie. Tutaj jest takie zrzeszenie, jest grupa kilku osób, którzy zajmują się odbudową tych wspaniałych łodzi. To są łodzie płaskodenne. Kiedyś generalnie służyły do transportu towarów z Trójmiasta na Półwysep. Służyły też do połowu ryb. Są to łodzie żaglowe, no na chwilę obecną wzmocnione wszystkie silnikami spalinowymi. Miałem okazję kilkakrotnie pływać taką pomeranką. Zrzeszenie, które tutaj zajmuje się tymi łodziami, krzewieniem kultury Kaszubów nordowych, czyli północnych, bo tak oni siebie nazywają, działa naprawdę bardzo sprawnie. Organizują co roku takie dość długie rejsy. Rejs tegoroczny, z tego co pamiętam, to był w maju, miałem okazję też tutaj być i płynęli na Bornholm. Wyobraźcie sobie, takimi łódkami. Da się, da się. No i jak zawsze kaczki, które towarzyszą wszystkim użytkownikom. Spójrzcie, jak wygląda ten port o poranku. No, a kultura nakazuje respektować znaki, że wejście tylko dla załóg, a więc my się do tego, szanowni Państwo, dostosujemy.